Cześć, ja mam na imię Dawid i prowadzę dla Was hurtownię internetową Shopklima oraz ogólnopolską grupę instalatorów Grupa Instal. A w tym materiale chciałbym z Wami zrobić unboxing nowego klimatyzatora od Heiko, a jest to model Qira. Klimatyzator, który pojawił się w sprzedaży w tym roku, kiedy to nagrywamy, czyli 2023. Powiem Wam szczerze, że sam go jeszcze z tego kartonu nie wyjmowałem, rozcięliśmy tutaj tylko folię, więc no bierzmy się do otwierania, zobaczmy, jak on tam w środku wygląda. Nie było to łatwe, ale sobie jednoosobowym zespołem poradziłem. No i cóż, tak się prezentuje ten nowy model. Zaraz może zrobimy jakieś zdjęcie oficjalne tych folii. W każdym razie tak. Jak widać, urządzenie jest białe, czyli jest takie, powiedzmy, standardowe. To, co odróżnia ten model od pozostałych modeli Heiko, to co widzę właśnie na pierwszy rzut oka, to jest fakt, że on jest taki bardziej kanciasty. Mnie osobiście bardziej chyba takie kształty się podobają. Pozostałe modele są takie właśnie, powiedziałbym, bardziej zaokrąglone. No ten jest taki kanciasty. Na pewno ma on różnicę w funkcjach, o czym opowiemy sobie za moment. Tak patrzę na niego jeszcze tutaj z tyłu, tak wyglądają jego plecy. Generalnie fajnie dużo miejsca, jeżeli chodzi o instalację. Tutaj z tej strony spoko dużo miejsca, żeby jakąś pompkę skroplin na przykład umieścić. A teraz zdejmijmy tę folię i zobaczmy, co kryje się pod nimi. Zdjęliśmy folię i odkryliśmy pierwszy minus tego urządzenia. Mianowicie jest taki, że obudowa jest błyszcząca i niestety się palcuje. Ale oczywiście jest to minusem każdego innego urządzenia z błyszczącą obudową, więc wszyscy instalatorzy białe rękawiczki jak Michael Jackson i raczej staramy się nie dotykać tych elementów, które możemy wypalcować. Też oczywiście na serwisie podczas montażu zwracajcie na to uwagę. To, co wypalcujemy, da się oczywiście wyczyścić, no ale jest to jakąś taką małą przynajmniej wadą tego urządzenia. No więc prezentuje się ono już bez folii w ten sposób. Myślę, że dużo lepiej niż w foliach. Drugi minus, pozwólcie, że od razu wymienię. Chciałem mówić o samych superlatywach, ale Drugi minus wizualny. Nigdy nie podoba mi się te wszystkie naklejki, które znajdują się na tych urządzeniach. Jakby one nie mogły być klejone od góry. No chyba że są na to specjalne przepisy, które mówią, że to musi być w zajebiście widocznym miejscu, no to okej, od frontu może, ale tak na poważnie, gdyby one były klejone od góry, każdy też miałby do nich w jakiś tam sposób dostęp, natomiast no tutaj te naklejki niestety szpecą, ale to też jest na prawie że każdym innym urządzeniu, więc to nie jest jakby wada tylko konkretnie tego modelu. Skupmy się teraz na zaletach tego urządzenia. Z pewnością ma ono LEDowy wyświetlacz, którego w tej chwili nie widzimy, natomiast wyświetlacz będzie przebijał spod obudowy i ten wyświetlacz znajduje się tutaj w tym miejscu. Aby podnieść klapę w tym urządzeniu, no to standardowo z jednej strony, z drugiej strony zatrzaski i na środku zatrzask i mamy urządzenie otwarte. No i w środku znajdziemy filtry. Jakie tutaj mamy filtry? Mamy tutaj filtry mechaniczne, dwa czarne filtry, które prezentują się w ten sposób. Jest to gęsta siatka, która będzie wyłapywała Wam kurz, wszystko to, co w powietrzu lata, jakieś muchy, komary i tak dalej, i tak dalej. Czy to urządzenie ma jakieś filtry opcjonalne? Jeżeli ma, to często są chowane w instrukcji obsługi i w pilocie, ale nie widzę takich filtrów, więc najprawdopodobniej żadnych dodatkowych filtrów w tym urządzeniu mieć nie będziemy. Natomiast o jakość powietrza, słuchajcie, w tym urządzeniu będzie dbał jonizator powietrza. Jonizator, który będzie produkował jony, które będą oczyszczały nam powietrze, także z zapachów. Tutaj, jak wspomniałem, znajduje się wyświetlacz, ten LEDowy. To urządzenie standardowo zostało wyposażone w moduł Wi-Fi, czyli taki USB pendrive, który znajduje się tutaj z tej strony. Jest on już włożony. Ten moduł służy do skomunikowania się na przykład klimatyzatora z Waszym telefonem, dzięki czemu możecie sobie uruchomić urządzenie, na przykład wracając z pracy, po to, żeby w domu powitał Was odpowiedni komfort. Więc fajnie, że to urządzenie od razu w standardzie zostało w coś takiego wyposażone. Tutaj jeszcze od razu widzę jest włącznik. Gdyby kiedyś się zdarzyło, że zgubiliście pilot albo pilot przestał reagować, urządzenie można włączyć i wyłączyć, klikając tutaj przycisk. Natomiast nie ma wówczas żadnej możliwości sterowania, tak samo jak w każdym innym urządzeniu tego typu. Co mamy dalej? Mamy tutaj łopatkę. Dosyć fajna, dosyć sztywna, podwieszona w jednym miejscu, ale nie wygląda kompletnie, jakby ona miała się w jakiś sposób wyginać, tudzież poddawać. Więc to jest dużym plusem też, myślę, tego urządzenia.
I z tego, co wyczytałem w tym urządzeniu, jest możliwość sterowania zarówno żaluzją poziomą, jak i żaluzjami pionowymi z poziomu pilota, czyli jest to tak zwany nawiew 3D albo 4D, w zależności od tego, jak producenci go nazywają. I to jest na przykład funkcja, która odróżnia te urządzenie od wszystkich pozostałych modeli Heiko, bo jeżeli dobrze kojarzę, żaden inny ścienniak w Heiko nie ma takiej możliwości, żeby sterować żaluzjami w 4D. Żaden inny nie ma też jonizatora powietrza, w który wyposażony jest akurat ten prezentowany model. Czujnik temperatury powietrza, które jest zaciągane przez urządzenie, bardzo często znajduje się tutaj przy chłodnicy. Natomiast w tych urządzeniach, mówię tych mając na myśli Haiery i Heiko, najczęściej montowany jest właśnie tutaj z boku i do tego służą te tutaj wgłębienia. To, co jest jeszcze ciekawe przy tym urządzeniu, to jest fakt, że on zimne powietrze wydmuchiwane z tego otworu będzie kierował do góry, dlatego że zimne powietrze jest cięższe i ono będzie opadało na dół. Natomiast w przypadku grzania raczej będzie to powietrze kierował w dół, po to, żeby ono sobie szło grawitacyjnie do góry. I dzięki temu właśnie ta łopatka ma taki dosyć duży wachlarz ruchów, więc tak to tutaj wygląda. Nic więcej ciekawego mi nie przychodzi do głowy, co możemy powiedzieć tutaj o froncie tego urządzenia. Zamkniemy więc klapę i pokażemy Wam je jeszcze od tyłu. A od tyłu urządzenie prezentuje się w ten sposób. Mamy tutaj standardowo blachę, ten uchwyt montażowy. Mamy rurki, które tak jak w każdym innym urządzeniu na całym świecie wychodzą z tej strony i idą sobie w bok. Mamy tutaj prawdopodobnie dwustronny odpływ skroplin. Tak, mamy dwustronny odpływ skroplin, więc rurkę, która fabrycznie wychodzi nam z tej strony, możemy sobie przełożyć tutaj. To już w zależności od tego, jak instalatorowi będzie się podobało, żeby te rurki poprowadzić. To, co jest bardzo ciekawe w tym urządzeniu, to jest ten uchwyt. Strasznie podoba mi się to w urządzeniach, które są produkowane przez fabrykę marki Haier, bo właśnie Haier produkuje urządzenia Heiko. Dzięki temu uchwytowi właśnie mamy możliwość przytrzymania tych rurek na swoim miejscu, dzięki czemu urządzenie nie będzie zbyt mocno odstawało od ściany, a dodatkowo podczas montażu możemy to wykorzystać jako taka podpórka, dzięki czemu możemy wygodnie w miarę skręcać rurki, a to będzie nam służyło jako taka właśnie podpórka, tak jak podpórka maski w samochodzie. Jest to bardzo, myślę, że fajny element. I coś, o czym tutaj jeszcze warto wspomnieć, mamy urządzenie wewnętrzne, które jest nabite azotem. Świadczą o tym te plastikowe nakrętki i tutaj taki czerwony dings, nazwijmy go tak, dzięki czemu wiemy, że jeżeli my będziemy odkręcali te nakrętki, będzie wydobywał się z nich azot pod ciśnieniem, no to mamy informację o tym, że to urządzenie jest szczelne. Tutaj nie powinno być żadnych problemów z nieszczelnością, przynajmniej właśnie w obrębie tego urządzenia.
No i tak ono się prezentuje. Nie wiem, czy możemy o nim coś dodatkowego, ciekawego powiedzieć. Jeżeli chodzi o urządzenie zewnętrzne, to jest to urządzenie takie jak w każdym innym modelu Heiko. Jest ono oczywiście białe, niezbyt wielkich wymiarów, jest w miarę ciche, więc z czystym sumieniem mogę to urządzenie polecić, tak jak całą markę Heiko. Generalnie jeżeli klienci decydują się na jakieś ekonomiczne rozwiązania, to właśnie bardzo często my proponujemy tą markę, dlatego że mamy do niej zaufanie. Tak jak wspomniałem wcześniej, to są to urządzenia, które wyjeżdżają z fabryki marki Haier. No a Haier, jak być może wiecie z innych naszych materiałów na tym kanale, to jest naprawdę duża firma globalna, więc są to naprawdę urządzenia sprawdzone. Tyle ode mnie. Jeżeli Wy macie jakieś pytania odnośnie tego modelu, to napiszcie je w komentarzach. Jeżeli coś przeoczyłem, gdzieś się pomyliłem, to z całego serca przepraszam. Zachęcam Was do zostawienia subskrypcji, napisania komentarza. Jeżeli jesteś instalatorem i chcesz montować takie urządzenia, zachęcam do współpracy z naszą hurtownią, a jeżeli jesteś klientem końcowym, to zachęcam do współpracy z grupą Instal, czyli instalatorami, którzy mogą zainstalować takie urządzenie. Posiadamy autoryzację, dajemy pełną gwarancję na nasze montaże. Tyle ode mnie, bardzo Wam dziękuję i widzimy się w kolejnym materiale. Do zobaczenia.
Jesteś instalatorem klimatyzacji? Szukasz hurtowni, w której mógłbyś kupować? shopklima.pl. Tutaj znajdziesz urządzenia, narzędzia i materiały na montaż klimatyzacji. Wejdź na shopklima.pl i sprawdź zakładkę Współpraca.